Siemaneczko. Znów nagrywamy.
Witam. Tak.
Dla jaj i dla zasady.
Tak jest. I tym, tym razem będziemy się ścigać z policją.
Z policją i nowymi furami.
Tak, właśnie.
W końcu żeśmy sobie nazbierali. Cały dzień żeśmy wczoraj grali.
<laughs>
Żeby nazbierać na te zasrane gówna i tak się to ciężko prowadzi.
Nie, nie, już nie, nie jest tak źle.
No ja wiem.
Na początku było gorzej. <laughs>
No, trzeba było opanować.
Ale przynajmniej zmieniłeś na e, ten. Usunąłeś tą Mazdę, nie?
Ta.
Chociaż trochę nam szkoda.
Szkoda. Aha, przepraszam za wszystkie przekleństwa, ale wkurza to czasami, jak cię rozpychają.
E, właśnie tak.
Jest to denerwujące.
Zwłaszcza, <laughs> zwłaszcza przy policji.
Y, mamy czwóreczkę pięćdziesiąt, żeśmy zdobyli ładną nagrodę z Danielem.
No co to ma być? Wrak mnie zatrzymał. Prawie.
Mamy z Danielem ta takie same samochody i takie same kolory i wszystko to samo mamy.
O, już jeden aresztowany gość. Widzę, że ma...
Ciota. Na początku już. Wow, suf! Prawie mój był. Ale nie. Nie dałem się. Ja jeszcze mi mikrofon nie doszedł.
No patrz, zarzuciło mnie i wpadłem w suwa.
<laughs>
I mnie aresztowali mnie, ale wstyd.
Ja pierdzielę, jak nam zawsze dobrze szło, tak teraz cię aresztowali. To chyba z nerwów, że nagrywamy.
Ale...
Chcemy się jak najlepiej pokazać.
Ta... Właśnie. O!
Czasem, jak chcesz... Za kim? Za mną?
Tak. Nie.
Ej.
No kurde.
Puść.
Naprawdę, naprawdę. Ej, znowu mnie aresztowali. <laughs>
Ej, no co ty robisz?
Nie wiem, co się dzieje, chłopie. Rzuca tym autem jak nie wiem.
Daniel, ty i te twoje... Twoje, rozumiesz, tuningi.
Chciałem, żeby był bardziej skrętny, no to jest. Aż nim zarzuca.
Tak się nie ucz robić. Mamy już zero, jak już kogoś aresztują, to już po wyścigach.
Ktoś na pewno nie ukończy.
No założymy, że akurat ty ukończysz, a ja będę chciał akurat, żeby mnie aresztowali i się i mnie aresztują. Po ukończyłem. Trudno, jejku. Zdarzyło. Nie wiem, co się stało, no dziwnie.
No, no właśnie, dwa razy pod rząd prawie mnie. Pra- prawie w tym samym miejscu.
Pójdźcie do mnie wszyscy, bo ty zasrany słowie. Chyba mnie aresztują. No.
Nie mów.
No.
Ale ja, ja.
Dociśli mnie. Co jest grane?
Nie wiem właśnie, co się stało.
Dobra, nie, nie komentuję tego.
No patrz. Gościu mnie docisnął.
Zero, nic nie dostałem. Skurwysyn. Dobra.
Jeszcze tylko trzy i pół minuty musisz poczekać. <laughs>
Dobra, ja to wyłączam. Bo i tak, co ja będę pokazywał, jak w garażu stoję.
Ale mamy pecha, kurczę, nagrywamy i, i pech.
Prawie akurat we dwóch jesteśmy i będą mi jaja.
Ale nikt nam nie będzie przeszkadzał przynajmniej.
Sami sobie poprzeszkadzamy. Dobrze, mam pięćdziesiąt wybuchów. trzydzieści dziewięć już. Przynajmniej sobie możemy we dwóch... Ale mało kasy dostaniemy.
No w sumie ta.
Dobra, spokojnie Danielu, damy radę.
Oczywiście. Żaden problem.
Hamowałem specjalnie dla ciebie.
O, dziękuję.
Nie, bo byśmy się pozabijali, to nie ma sensu taka gra. Dziękuję, że mi akurat ładnie wysunąłeś tego. O!
Żyję, nic mi nie jest.
Wziąłeś na klatę suwa, dziękuję.
<laughs>
Nawet fajnie, że we dwóch sobie jeździmy. A, S U V wpieprzył ten zwykły samochód. Wjechali i się pocałowali. Co następnego mamy kupić? Jak to się zna na tej grze? To się opłaca następną klasę.
O właśnie.
Za osiemset coś tysięcy bodajże tam było kilka samochodów. Co myślicie o tym Lancerze? Dziesiąt... Dziesiątka, nie? To była kolejny Lancer.
Tak, tak.
Czy coś innego? Jeśli tam coś znacie się, to piszcie. Co najlepiej kupić. Co polecacie? O. O! Widzę, że nie oszczędzasz.
Zdenerwowałem się.
Tru, tu, tu, tru, tu, tu.
No patrz. Katapultę mam i goście mnie blokują. Suwami.
Ej, czemu nie mogę katapulty użyć?
Bo ja używam.
A, faktycznie, to jest katapulta, ja się zapomniałem. A to jest ten S U V cholerny. Ej, S U V się zderzył ze zwykłym, z tym, z, z korwetą. Ja i to mam szczęście, że drugi raz pod rząd się zderzyły te dwa Zwykłe są tym. Pierwszy się zderzył ze zwykłym, a teraz z policjantem. I tak sobie lajtowo uminąłem. Ja i tak będę musiał tu zaczekać na ciebie, bo musimy równo skończyć w miarę.
Auta fruwają, widać, że jechałeś.
Ja tu tak jadę sto trzydzieści na godzinę.
No, ja też w sumie.
<laughs> Także jadę średnią prędkością.
Szybciej się nie da.
A jeszcze stan, żebyś mnie dogonił, ale już mnie policja dogania, więc... O, już cię widzę. Tam gdzieś z tyłu. Słów, pewnie mnie przyblokuje. Dobra, to teraz mnie możesz doganić.
<laughs> O, jesteś.
No. Słów mnie pocałował. Tu jest przesłanie z tą ścianą. O, dałem radę.
No kurczę, korwetta mi jedzie z przodu i nie wiem, co mam z nią. Dobra. O, jak ładnie dostał. O, ominąłem go. O Jezu! Dobra.
Wow, co tu się dzieje?
Jest dobrze.
O! Jak minął dzień?
Kiepsko. Oła!
Co ci się dziś zdarzyło? Wjebałem do korwety. Tak minął dzień.
Ty, ale...
Słów mnie dziś pocałował.
Ale ładnie to zrobiłem. Komputer mi pomógł.
Kolejny słów, co wam pojebało was? Jeszcze jeden słów. Jeszcze jeden mnie pocałował, ale to chociaż dobrze. Poczekam na ciebie.
Już do ciebie pędzę.
Pojadę sobie powolutku. sto piętnaście na liczniku.
dwieście sześćdziesiąt siedem na liczniku.
Mnie, trzy te suwy mnie pocałowały.
To aż tak czekać nie musisz. <laughs>
No akurat nie, to nie było w planie, no ale... Wow! Panie korwettoż, nie szkoda ci auta.
No, teraz jedzie brygada.
Pojechane. Jezus, tyś fajnie wjechał. Ty, Małysz!
<laughs> Wiedziałem, że to zrobi.
Kurwa! No ej! Co jest?
Co się stało?
Szybko, szybko, nie, bo już mnie... Zablokował mnie korwetą, wiesz, i nie miałem go przepchnąć. Yy, na masce mi wylądował, znaczy przed maską mnie blokował. Jeszcze w tym ciasnym miejscu. Co to? Opony, cholera. Jest, jeszcze raz.
Aresztował.
Zapomniałem... Ciebie?
Tak, wybrałem najgorsze miejsce do rozwalania blokady. <laughs>
O, fuck, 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 fuck. Wypierdalaj, dziadzie.
U.
Mm-hmm. Ajajaj. Co tu? O, o. Udało się, udało się. sześćdziesiąt sekund.
E, trochę mało, ale dobra. Damy radę.
A tu już jest końcóweczka.
Ty, możemy tam na dole zjechać, tam są kanały.
Jebać kanały.
No super.
Ja też.
<laughs> Jak nie ma samochodu?
Kurwa, wjebałem.
Co?
Katapulta.
O, to żeś mi pomógł. Hop. Na, no, na kapciach po katapulcie.
<laughs>
Ty, katapulta mi nie pozwala cofać. Koniec. Aresztowało mnie.
Nie aresztowało. Wpieprzyłem ci do auta.
One. Run. <laughs> Sorki, jeśli ci zasłoniłem.
Nie, spoko. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa.
No ja.
Zdążyłem. Dziękuję państwu.
Ja dzięki tobie dojechałem.
Ale ci wpierdzieliłem, co? I udało się. To już cię...
No mało hajs.
No chuj z hajsem, bo też we dwóch żeśmy tylko jechali, ale... I tak żeśmy...
Ale że się to...
No.
dziesięć tysięcy w gotówce dostałem.
A no nie gadaj.
No.
A ja nitro razy pięć. Dobra. Dziękujemy państwu za uwagę.
Tak jest.
Do usłyszenia.
<laughs>